Oto efekt porannego wyjścia psów na dwór. Proszę. Gdyby nie położone połacie różnych materiałów na kanapy, to chyba co tydzień by trzeba było kupować nowe. Tu zebraliśmy kupkę z salonu. Piochu, kłaków. Piniusiek leży. Tu mamy w korytarzu też kupeczkę. Same łapy podciskane, a było myte. Wieczorem podłogi były sprzątane. Łazienka. Tu tak samo. Na jasnych kafelkach bardzo ładnie widać wszystko. I jeszcze w kuchni kupka uzbierana, też tylko dzisiaj rano. I przykrycia na fotel. Piasek, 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 proszę bardzo. I następny piasek. I tak generalnie co dzień moje 8 psów zapewnia mi rozrywkę. Tak więc jak słyszę, że ktoś się bardzo nudzi, o, suka przyleciała, to się dziwię, bo ja nie mam kiedy się nudzić. Dobrego dnia.